Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Możemy się modlić o zdrowie w każdej godzinie dnia i nocy. Nie ma na to złej chwili. A teraz, kiedy wszyscy żyjemy w strachu, warto o tym pamiętać. Kiedy jest cisza i spokój, łatwiej wznosić ręce, wielbiąc Boga, krzycząc: Jezu, ufam Tobie. Kiedy trwa burza, często o, o tym zapominamy. Sam widzę, jak bardzo męczę się, starając odpowiedzieć na wszystkie pytania, próbując to wszystko ogarnąć. A może po prostu się nie da. Uwolnieniem od tej niemocy może być tylko On. Patrzy na nas i przywołuje, więc weźmy głęboki oddech, wyprostujmy się i chwalmy Go za Jego obecność.